Siema, witam was w odcinku z Pickaxe'a. Tak? <clears throat> To jest Pickaxe Simulator. Mnie się nie pytajcie. Dobra, jest tu Automine. O kurde, jest. Jest jakiś Autotrain, Starter Pack. O, może pewnie nic to takiego. W sklepie coś za darmo, darmo, to uczciwa cena, pamiętajcie o tym. Nie ma. Dobra. To all i lecimy. Jajeczka. Dwa jajka, okej. Pyk, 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 pyk. Dobra, nafarmimy. Chwilę. Dobra, to wystarczy. <clears throat> To za dużo, to też niezdrowo, pamiętajcie. Dobra. Uuu, dobra, fuu, teraz lecimy na sam dół. Hmm. No tak trochę chyba <laughs> nie na sam dół, ale dobra. Sprzedajmy wszystko. Jakieś pickaxy. O! Lepsze pickaxy. O. <clears throat> I tam co? Dobra, na razie nie będę używać. Tutaj mogę... U robotników chyba. E, Rebirth. Power to kosztuje tylko? Co wy gadacie, że Rebirth to power? Dobra, czyli... A. Okej. No, no. Ale teraz jeden K. U. A, i to mi się zrestartowało. O, okej.
pięćdziesiąt, dobra. Mm. E, sprzedam. Dobra, bo ja chcę zobaczyć a propos tego tego robotnika, w sensie, czy on będzie mi sam tu kopał, czy, czy co? No bo tu daje mi spoko, wszystkie boosty, tak, tylko w różnych grach różnie jest, jak to mówię. Ja nie zobaczę. A nie. Okej, mam po prostu boost. I tego się trzymajmy. Mhm. O, dobra. Na farmie trochę siły i porobię rebirfy. Będzie fajnie wtedy. Okej, trochę zrobiłem tych rebirfów, dokładnie dwadzieścia. Yy, o. Okej. I po... No, potrenowałem, żeby mieć na dodatkowe. Mhm. Mm. A, jak się dojedzie do dołu. Otworzymy sobie jajko też. <clears throat> O! Blue Bee. O, pięćdziesiąt. Uuu. Oj, poleciałaś. Kochana, poleciałaś po całości. Sprzedaj wszystko tysiak. Uuu. Mm. No i teraz pytanie, no bo takie no średnie są teraz moje pety. Już tak wszystko przejechałem, dobra, dzięki. A teraz pytanie, jakby się tam w dół zjechało? O, to jest pytanie. Kto zna, kto zna odpowiedź na nie? Nie wiadomo kto. Tum, tum, tum. Tylko trochę to potrwa na pewno.
A! Ale przecież te. More coin, more damage. O kurde, ile tu jest tego. No i dobra, można lecieć tak. Jestem ciekawy ile. O. Czyli mam wyznaczony jeszcze czas. O, dobra, zobaczymy, jak chodzi o trzydzieści pięć. Dobra, to to. To jako ostatnie spoko można sobie robić. Dobra, to ja po farmie trochę. <clears throat> Dobra. Cofnęło mnie. sześć tysięcy. O, nie mogę. <clears throat> No. Ja sobie tak to powymieniam te pety, no. Equip best. Nie, daily. Claim. Mine. Rest to fifty. Nie. O kurde, bo tu są. O. Dobra, trzeba pakować. Dobra. <clears throat> Trochę nakopane. dziesięć tysięcy. No dobra. Kupię sobie w pierwszej kolejności peta. Squirtle? Squirrel, squirrel. O, wiewióreczka, dobrze. Kupię sobie tego i na to mi już nie. No i na kilof mnie stać jest, nie? I ja... O, o, jak kopię. Dobra, czyli te kilofy się opadają, bo to jest speed, a tu tego speeda nie ma. Więc kilofy na pewno bym chciał je. O, bym potrzebował dużo. Dobra, słyszymy się znowu za, za jakiś czas. Bo, dobra, poczekajcie. dwadzieścia to dużo gemów. Let's go. A, ale to... More rebirth, more games, more coin. Oh yeah. Dobra, i teraz ty, to, tak to jestem ciekawy, ile by mi się to uzbierało.
Znaczy, Boże, uzbierało. Nie uzbierało, tylko jak natrafię na skrzynkę, czy to też mi zrobi mnożnik? cztery. Tak, bo dostawałem po dwa, czyli ta, czyli na skrzynki też działa. Dobra, nice. Perfekto. Okej, jestem. Powiem, o dobra, bo tam była skrzynka. Dobra. dwieście czterdzieści jeden gemów. Ulepszymy. Why not? Uuu, to pięćdziesiąt cztery tysiące. Idealnie. Mogę na tego i na tego skoczyć. Odbiorę sobie. Chodź. Dubi dubi duba dubi. Pieseczek. <clears throat> Serio? Plus sto. Ale Sigma. Sigma, Sigma. O, jak poleciałem. A. Co? O! Dobra. Mm. Pirfa. O. To. Mm. Orla, dobra. Siedem. No. Trzeba poświęcić na pewno temu trybowi troszeczkę czasu, tak nawet na apku. Ale dobra. Ja wam dziękuję za oglądanie. To by było na tyle. I co? Widzimy się w następnych odcinkach, więc do następnego. Trzymajcie się. No i pa pa.